Hej, cześć i czołem, jest z nami Rafał i jego Streetfighter V cztery S. Jesteśmy na Słowacji. Jaka jest twoja historia motocyklowa?
No zacząłem na Diavelu, później przerzuciłem się na Street Fightera po jeździe testowej, no i teraz próbuję swoich sił na torze.
Jesteśmy na Slovakia Ring, jesteśmy z Motorraidem. Jak ci idzie?
Na tą chwilę uważam, że dobrze. Na pewno skorzystam z lekcji.
No jesteś już ode mnie, to od razu trzeba powiedzieć.
Więc na pewno skorzystam z lekcji od Motorraidu. No i co? Chyba w miarę okej. Dużo powietrza czuję, bo nie mam owiewek, tak jak większość motocykli tutaj.
No jest. Naked.
E, tak, chyba niedużo nakedów jeździ dzisiaj, ale jest jak super.
No.
Super wydarzenie i super organizator.
To jest, to jest bardzo szybki tor, tempo masz dużo większe ode mnie. Jest to twój dopiero trzeci sezon, więc te wszystkie szkolenia, które przeszedłeś do tej pory, bardzo tutaj widać na tym obiekcie.
Dają efekt.
Dają niesamowity efekt. I moje pytanie, jaki będzie twój następny motocykl, skoro ewolucja idzie tak szybko?
Eee, sądzę, że moja Luba nie byłaby zadowolona, jakbym powiedział, jaki by był następny motocykl, więc na razie zostanę przy dwóch. E, natomiast no, jazda sportowa na pewno jest ekscytująca i sądzę, że w tym kierunku bym szedł, nie?
No dobrze, czyli a co myślisz o Panigale V dwa?
E, nie miałem okazji jeździć, będę w sobotę na D R E w, e, pod Warszawą i tam na pewno się przejadę, żeby zweryfikować, ale sądzę, że z tego co słyszałem, lekki motocykl.
Tak jest. I taki jest.
Było mega. Mam nadzieję, że poprawiłem swój czas. Jechałem dobrą nitką toru i pozdrawiam. I polecam.